Sekatory to na pewno podstawowe narzędzia w garażu ogrodnika. Mają zastosowanie praktycznie przy uprawie większości, jak nie wszystkich roślin. No bo wiadomo, drzewa owocowe bez przycinania dziczeją, maliny zamieniają się w chaszcze, winogron przestaje owocować, a na przykład hortensje czy lawendy dzięki cięciu zapewniają takie obfite, bujne kwitnienie. Dlatego właśnie warto ciąć, ale żeby ciąć, to trzeba wiedzieć, czym to robić i do czego poszczególne narzędzia służą. A jakie powinny być odpowiednie i dobre sekatory? Przede wszystkim powinny mieć ostrza ostre jak brzytwa, dodatkowo powinny być zabezpieczone specjalną powłoką, która, yy, która uniemożliwia i przeciwdziała yy, przywieraniu soku po cięciu właśnie do tych ostrzy. Ponadto powinny mieć ergonomiczne uchwyty, dobrze leżące w dłoni, wytrzymałe, yy, dodatkowo z systemem zabezpieczeń, który uniemożliwia chociażby przypadkowe i, i takie niechciane otwarcie narzędzia i tym samym jakieś skaleczenie czy, czy wypadek. Także na pewno takie podstawowe rzeczy. Dodatkowo powinny być wykonane z dobrych materiałów, powinny być solidne, mieć odboje, które zmniejszają siłę, na, siłę i naciski i, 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 i oddziaływanie narzędzia na jego użytkownika. Także to wszystko, to wszystko z pewnością jest istotne. Dodatkowo powinny mieć estetyczny wygląd, dobrze leżeć w dłoni, nie być ciężkie, no i jednym słowem zapewniać wygodną i komfortową pracę. Jak dzielą się sekatory? Taki najbardziej ogólny podział to sekatory jednoręczne, czyli trzymane jedną ręką, i sekatory dwuręczne, czyli podczas obsługi trzymane dwoma rękami. To jest pierwsza y, taka najbardziej widoczna i podstawowa różnica. Następnie sekatory możemy y, czy to jednoręczne, czy dwuręczne podzielić na nożycowe i kowadełkowe. Nożycowe, czyli obydwa ostrza tnące, ostre, przeznaczone do mniejszych gałęzi, do, do mniejszej średnicy gałęzi, gdzie właśnie te cięcia powinny być bardziej takie precyzyjne i, no i nie, nie tak bardzo mocne, także sekatory nożycowe. No i sekatory kowadełkowe, czyli jedno ostrze tnące i drugie ostrze i druga, druga krawędź nożyc przeznaczona do, stawiająca taki opór, i te sekatory przeznaczone są do cięcia grubszych, bardziej zdrewniałych pędów.
Identyczna zasada dotyczy również sekatorów dwuręcznych, także dzielimy je na nożycowe i kowadełkowe. W przypadku sekatorów nożycowych dwa ostrza tnące, natomiast w przypadku kowadełkowych jedno ostrze tnące. Sekatory dwuręczne dzielą się, różnią się właściwie także długością rączek. Ten na przykład rączki długości sześćdziesięciu pięciu centymetrów, ten aż osiemdziesięciu centymetrów, co w sposób oczywisty pozwala nam sięgnąć wyżej, dotrzeć do trudno i czy bardziej, bardziej schowanych wyższych gałęzi. A zatem sekatory nożycowe i kowadełkowe. Dodatkowo w obydwu sekatorach zastosowane specjalne mechanizmy, które zwiększają siłę nacisku, a tym samym operatorowi, użytkownikowi sekatorów pozwalają na stosowanie i użycie mniejszej siły. Natomiast uzupełnieniem palety sekatorów jest taki oto sekator teleskopowy, który pozwala na wykonywanie cięć nawet na wysokości przeszło pięć i pół metra, a zatem już bardzo, bardzo wysoko, oczywiście bez, bez użycia drabiny. Głowica tnąca z kolei pozwala na wykonywanie cięć gałęzi, pędów o średnicy aż do trzydziestu dwóch milimetrów. Głowica jest regulowana, co również pozwala dotrzeć w jak najbardziej takie ciasne i odległe zakamarki między konarami. Tutaj mechanizm taki właśnie pozwala, jak nazwa mówi, w przypadku tego sekatora teleskopowego na wyciągnięcie tego teleskopu i sięganie jeszcze, jeszcze, jeszcze wyżej. Sekator jak na swoje gabaryty jest wyjątkowo lekki, ponieważ jest wykonany z aluminium. Linka, która obsługuje cały mechanizm tutaj tnący, czyli pociąganie dźwigni, która tutaj uruchamia głowicę tnącą. Ta linka jest schowana, co zabezpiecza przed jakimś uszkodzeniem dłoni. Mechanizm tnący właśnie uruchamiany jest tutaj tą oto rączką. Dwie, dwie, dwie tutaj takie dwa przyciski umożliwiające wyciąganie i rozsuwanie tego teleskopu na wysokość aż do wysokość zasięgu, czyli taki maksymalny zasięg, jaki możemy osiągnąć aż do pięć i pół metra. Natomiast sam, sam sekator jest regulowany w przedziale dwustu do czterystu centymetrów, a więc, a więc dwa do czterech metrów, co naprawdę pozwala sięgnąć bardzo, bardzo wysoko.
A zatem paleta sekatorów jest bardzo, bardzo szeroka, od najprostszych, najmniejszych, jednoręcznych, przez takie większe, dwuręczne, aż po sekatory teleskopowe. Ponadto w zależności od rodzaju ostrza, sposobu cięcia, od sekatorów nożycowych po, po kowadełkowe, czyli tak naprawdę w zależności od tego, jakie pędy mamy do cięcia, czy chudsze, bardziej delikatne, czy grubsze, zdrewniałe, wówczas odpowiedni sekator powinniśmy dobrać do swoich potrzeb.